Wystrzeliła, nie? Czy Chiny.
Mhm. Panie Januszu, kolejne pytanie. Czy nie uważa pan, że brak poparcia wynika z tego, iż mimo trafnych poglądów zbyt bezpośrednio pan je wyraża i pruderyjna większość jest obrażona?
Możliwe. Tym niemniej, tym niemniej mam zwyczaj mówić, mówić prawdę w oczy i temu zawdzięczam popularność wśród ludzi. Gdybym owijał bawełnę, to by mnie e, traktowano jak nie przymierzając pana Gowina i moja popularność byłaby taka sama jak pana Gowina.
Panie Januszu, czy Polska... Mm, inaczej, co pan sądzi o twierdzeniu pani doktor Wielomskiej, że w swoich poglądach reprezentuje pan socjaldarwinizm?
Jaki socjal, jaki socjal? Ja socjal?
To jest podobno wypowiedź pani Wielomskiej.
Tak, tak, nie, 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 oczywiście nie chodzi o socjal, tylko chodzi o to, że stosuję zasady Darwina do społeczeństwa. Do, oczywiście, że tak. Nie jesteśmy żadnym wyjątkiem i gatunek ludzki się degeneruje. Proszę sobie poczytać taką książeczkę Czarna walizeczka. Jest, jest w internecie, można znaleźć taką nowelkę. Nowelkę Czarna walizeczka. Poszukajcie Państwo w internecie, bardzo ciekawa. Gatunek ludzki się degeneruje. Powinno być tak, żeby ludzie najgłupsi, najsłabsi albo umierali, albo przynajmniej nie mieli dzieci, prawda? W normalnym społeczeństwie jest tak, że jak facet jest, no, jest niedojda, to żadna kobieta nie, nie chce się z nim wiązać i on, on, on nie ma dzieci. W wyniku tego ci ludzie wymierają, prawda? Kobiety się wiążą z facetami, którzy są silni, przebojowi, mądrzy i tak dalej, bogaci. Takimi się wiążą. Natomiast ten mechanizm został wyłączony. Jeżeli są ludzie, którzy, którzy, którzy mają dwie lewe ręce, ich się wspomaga specjalnie. W wyniku czego kobieta nie ryzykuje, nawet nie ryzykuje, nie ryzykuje niczym wychodząc za niego, bo w razie czego będzie miała, będzie miała ten zasiłek. Zasiłek nawet lepiej, bo ona ma ten zasiłek, a ten nie, nie dojda w niczym jej nie przeszkodzi, prawda? No i, no i te, ci ludzie genetycznie przekazują swoje, swoje geny następnym pokoleniom, w ten sposób giniemy. Giniemy.
Czy nie, czy nie jest tak też również z chorobami, wieloma chorobami, które się leczy? Kiedyś ci ludzie po prostu nie dożywali pełnoletności i to jest też przyczyną wzrostu zachorowań?
Yy, choroby, choroby też powodowały eliminację ze społeczeństwa ludzi słabszych. Yy, to jest, to jest o, oczywisty fakt. Także, także powtarzam jeszcze raz. Yy, ludzie mówią tak, no jakby tak, tak było, pan mówi, no to być może, być może niektórych by nie było stać na, na leczenie. No tak, no niektórych by nie było stać, no teraz też niektórych nie stać, prawda, wiadomo, prawda, jak to jest. Ale rzeczywiście, rzeczywiście ja jestem socjaldarwinistą, z całą pewnością, to nie jest oskarżenie, jestem dumny z tego, że jestem socjaldarwinistą. Karol Darwin miał rację. Roman Dmowski był zresztą wyznawcą Darwina. Jakby, jakby się pytał, to było, no, czy pani, pani Wielomska uważa się za narodówkę, <laughs> więc, więc melduję, że Roman Dmowski też był socjaldarwinistą.
Panie prezesie, czy Andrzej Duda, prezydent Andrzej Duda powinien pojechać jednak na obchody Holokaustu do Jerozolimy, skoro nie będzie miał prawa głosu? A taka Rosja czy Niemcy? Tak. Ja nawet dodam Czy to również nie mogło być celowym działaniem Putina do sprowokowania tej sytuacji?
Co znaczy prawa głosu? Nie rozumiem. No,
No jeżeli nie będzie na tych obchodach, to nie zabierze głosu. Będzie mogła Rosja i Niemcy powiedzieć, co im się podoba na temat tego, jak Polacy byli
no ale, ale nie rozumiem. Ale nie rozumiem pytanie.
antysemiccy.
Pytanie brzmiało, że czy, czy ma pojechać, chociaż nie będzie miał prawa głosu.
Nie, nie, bo jak nie pojedzie, to w sumie nie ma prawa głosu.
Ale jakie ma prawo głosu? Może sobie gadać, w dobie, w dobie, w dobie, że tak powiem, elektroniki jest wszystko jedno, czy jest się, czy jest się w Honolulu, w Warszawie, czy w Tel Awiwie. Powiedzieć można, można to samo dokładnie, także.
No tak, panie Januszu, tylko ile osób ogląda obchody e, Holokaustu z, z Jerozolimy, a ile obejrzy wiadomości z panią Holecką na czele?
No tak, ale z drugiej strony, ale proszę pamiętać, ale proszę pamiętać, że jak pan Duda powie coś ciekawego w Polsce, to, to, to gdzieś tam pokażą, a jeżeli tam będzie stu takich przywódców, no to pokażą a, a, akurat pana Putina i, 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 i panią Merkel yy, i pana Trumpa, jeżeli tam pojedzie, a nie pokażą pana Dudy, tak czy owak, nawet jak tam będzie, jak tam będzie w Izraelu.
Na świecie.
Chciałem tylko przypomnieć ciekawą anegdotkę. Otóż yy, lat temu już kilkanaście, kiedy pan Lech Wałęsa, kilkadziesiąt nawet, pan Lech Wałęsa był prezydentem Polski, wyłaził ze skóry, żeby go zaproszono na otwarcie Muzeum Holokaustu w Waszyngtonie. Więc polska dyplomacja tam też tam wyłaziła, no i w końcu zaproszono go. I pan Wałęsa pojechał na otwarcie Muzeum Holokaustu i jedynym śladem jego pobytu w U S A był artykuł y, chyba w New York Herald Tribune, który brzmiał: był tam również prezydent Czechosłowacji Andrzej <laughs> Lech, Lech Wałęsa. No wszystko.
Dobrze, panie Januszu, kończące pytania. Jak zaciągnąć U S A przed Międzynarodowy Trybunał, aby mm, zrobiono śledztwo i wyszło, że dopuścili się zbrodni wojennych, ludobójstwa?
Ale nie rozumiem, jak to, no przecież to chyba jest jawne. Nie, nie bardzo rozumiem, no przecież Stany Zjednoczone tego, tego nie ukrywają, że zamordowali człowieka, prawda? Więc, więc co, co pan chce? Jaki międzynarodowy trybunał? To Iran może oczywiście próbować pociągnąć się do, do odpowiedzialności, ale tak, przed Trybunał w Hadze to musi strona druga wyrazić zgodę na bycie oskarżoną, bo yy, i, tak, i tak powinno zresztą być. Natomiast no, żadna oficjalna organizacja typu O N Z nie, popełni, nie, nie, nie potępi Stanów Zjednoczonych, choćby dlatego, że mają tam prawo weta, prawda? Więc, więc zawetują potępienie Stanów Zjednoczonych. Swoją drogą ciekawe, bo myślę, że Iran to spróbuje zrobić w O N Z-cie. To będzie zawetowanie, ale będzie ciekawe policzenie, ile państw tutaj odważy się poprzeć Stany Zjednoczone. Bo to wymaga naprawdę odwagi, żeby taki bandycki atak, atak jednak, jednak popierać.
No dobrze, panie Januszu. Żart na koniec? Suchar od widza?
Tak, proszę bardzo.
Od początku istnienia Unii Polityki Realnej głosowałem na pana. W tym roku w wyborach prezydenckich oddam głos na pana Biedronia. Przed śmiercią chciałbym zobaczyć wizytę pana prezydenta Biedronia wraz z małżonką w Arabii Saudyjskiej. Co pan sądzi o moim pomyśle? Nie jest pan ciekaw takiej wizyty?
<laughs> Jakby to powiedzieć, no. E, nie wiem, czy by go przyjęli po prostu. <laughs> Także, bo to jest naj, najprostsza sprawa, żeby tam gdzieś przyjechać, a jeszcze być zaproszonym, nie? Więc, więc wątpię, żeby go tam, żeby go tam, żeby go tam przyjęto.
I tym humorystycznym akcentem kończymy dzisiejszy czat. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia państwu. Kłaniamy się.
Ja chcę zmienić ustrój, ustrój jest zły. Ja chcę zmienić Polskę, a pan chce tylko żreć i żyć. Celem życia nie jest przeżycie. Zmieniła się banda przy korycie i tyle. Trzeba zmniejszyć biurokrację, zlikwidować dochodowy.
Gospodarka leży.
Na to nie ma zgody. Trzeba znieść podatki. Mają rządzić konsumenci. No niech pan nie kręci, naprawdę.
Polski na...
Za pięknymi hasłami kryje się złowroga treść. To jest socjalizm, proszę pana. Socjalistów mam gdzieś. Jestem konserwatywnym liberałem. Socjalista wróg ludzkości. Oczywiście. Mamy nieprawdopodobne możliwości. To jest absurd.
Mamy problem z uchodźcami. Ludzie wbrew pozorom nie są aż takimi idiotami. Odbierają nam pieniądze.
To jest coś niesłychanego. Dwa i pół tysiąca tak dużo? No dosyć tego. To nie jest moje państwo, to jest mój wróg. Unia musi być zniszczona, tak mi dopomóż Bóg.
Historia kołem się toczy.
Sukinsyny w Warszawie nie unikną kryminału.
To nasze wielkie zadanie. Będziemy pamiętać o zdrajcach. To jest mój problem. Ta cała banda rządzi za nasze pieniądze. Ale my, prawica, Liczymy na wasze poparcie.
Przywrócimy normalność. Dziękuję bardzo. Płacimy za gaz. Pan po prostu kłamie. Cztery razy więcej niż Amerykanie. Pan Kaczyński kłamie. Dorwał się do władzy. Pójdzie w wolnej Polsce siedzieć.
Będziemy walczyć.
To jest złodziej. Socjalista zniszczył kraj kompletnie.
Kaczyński ostro zaatakował Mikkego.
To jest tak śmieszne.
Jesteście okłamywani przez reżimowe media. Kłamać można na tysiąc tematów, a prawda jest jedna.
Nadchodzi epoka internetu. Setki razy więcej ludzi ginie na drogach niż od pistoletu. Kto nie ryzykuje, ten nie je. Nie ma co się bać. Polska ma ogromne szanse.
Gdybyśmy mieli normalny świat.
Rodzinę, panienki, znaczki pocztowe. Pan się kompromituje z każdym słowem.
Rakiety balistyczne, broń jądrową, lotniskowce, rakiety kosmiczne.
To rurkowce, rurkowce, rurkowce. To nie jest moje państwo, to jest mój wróg. Unia musi być zniszczona, tak mi dopomóż Bóg.
Historia kołem się toczy.
Sukinsyny w Warszawie nie unikną kryminału.
To nasze wielkie zadanie. Będziemy pamiętać o zdrajcach. To jest mój problem. Ta cała banda rządzi za nasze pieniądze. Ale my, prawica, Liczymy na wasze poparcie.
przywrócimy normalność. Dziękuję bardzo. Ja też popieram Korwina.
Rozumiesz pan?
Ja, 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 ja. Taka jest sytuacja w tej chwili.
No mam nadzieję, że sobie Państwo posłuchali, ocenili i wyrobili własne zdanie, bo o to przecież chodzi. Dobranoc, dziękuję, do jutra.